Ona, kurwa, patrz jaka bielizna. I te. I Timisi, ta Italiano, Intrimisi, czy jak to się tam nazywa, ta droga, wie? Ja pierdolę. Mają kasę, widziałeś? Kurwa Reeboka, Adidasa, kurwa Nike, widzisz? Bo powodzi się Jezusu, a stara ma, proszę ciebie, płaszcz z Cezary. Ty kurwa czujesz? Jezusu dostają rentę na niego. Ona pracuje, dorabia sobie, bo ona też w starszym wieku jest, na pewno ma rentę, wiesz? Wzięła mnie, żebym ja się opiekowała Romkiem, a Romek też ma rentę. I kurwa widzisz, Reboki, Reboki, Adidasy, kurwa, Zara, kurwa i taka prawda. I szkoda, że jeszcze Armaniego nie ma paska. Ty, wymówiłam, kurwa, pasek Dolce Gabbana. Czujesz, kurwa, to? Patrz. No nie, no kurwa, jest opcja chuj. Z 5 klocków mają na miesiąc, czujesz? A ty kurwa co masz? Wielki chuj i dwie żaby. No i widzisz? Każdego Polaka poznasz to, co ma w koszu. Patrz teraz tu, kurwa. Kurwa. Worek do ekspresu, kurwa, jest raz. Jedno opakowanie gyros raz. Drugie opakowanie gyros raz. I co, kurwa, można żyć w tym kraju, w Polsce? Można, kurwa, żyć. Patrz teraz tu. Lodówka, kurwa, patrz. Ciszej to powiedziałam ci. Kurwa, co? Ja teraz jestem zajęty. Światełka, bajera, wiesz. Sama się odmraża, sama się, wiesz, sama się rozmraża, sama się zamraża, rozumiesz? Nie ma spuszczania wody, nie ma wyłączania, tylko sama to robi, mechanicznie wszystko jest. Tak, za nasze kurwa podatki, kurwa masz. Pakiet kurwa Lecha i patrz jaki kurwa ekspres wypasiony. Patrz kurwa. Giorgio. Widzisz? To ja sobie teraz zrobię kawkę i gitara. Pijesz kawkę, George? Romek, weź mnie nie doprowadzaj do białej gorączki.